Siedzi brew.
Tak się bawi stolica.
dwa tysiące jedenaście wypad do Berlina.
Nasz dźwiękowiec siedzi właśnie na ławeczce.
Brew będzie skakał kurwa z tego.
Ale będzie katapult.
Katapulty będzie skakał jebany. Żeby kary jakieś nie dostał, nie dostanie.
Nie dostanie, wiesz. Nie. Już się zaczyna. Już się zaczyna. Dracha na Majka.
Patrz, widać go, widać go, zobacz, zobacz.
No on, on tam siedzi chyba.
Odpiął pasy? Jeszcze nie.
Trzeba będzie skakał.
Nie, jeszcze nie odpiął, nie.
Mówi, że skoczy. O! Jak się...
Kurwa, patrz, wypadł! Kurwa, jebany! Kurwa!
Nie ma go, nie ma go!
To jest, uciekaj!
Nie ma go!
Kurwa!
Uciekaj stamtąd, bo cię trzepnie!
Nie ma go!
Pokaż na dół, pokaż! Kurwa, leży, pierdolony, jebany, chodź zobaczyć
Uciekł, uciekł, jest.
Ja nie mogę!
Jebany!
Gdzie on jest? No nie.
Zobacz, nie ma.
Patrz, wstał? Wstał chyba.
Otrzepał się i poszedł.
Wychodź, brew!
Uciekaj!
Za... Nie, to weź tam. Nie będzie widać.
Nie wiem, już wyszedł, nie widać. Zaraz zobaczymy, jak się skończy. A bo te drzwi zamknięte, musi do końca poczekać.
On już poszedł tam po klucz do tego. Schowaj się, bo cię trzepnie. Co on zrobił?
Nie. On musi do końca poczekać, bo to te drzwi są zamknięte. O, koniec, dobra. Zaraz wyjdzie. Dawaj, zobaczymy, zobaczymy, czy przed.
No.
Wychodzi? Wyszedł jebany!
Przeżył.
Zrobił?
Ja pierdolę.
Co on zrobił?
Kurwa.
Ale po drugim razie czuję w żołądku takie tego te.